Siemandero, siemandero, tak jak wam gadałem w ostatnim filmie, że nakręcam film o tym, co wygrałem. A wygrałem dwa hot dogi, bo wymyśliłem nazwę do tych hot dogów jako Chapo Dog w knajpie, w knajpie, w knajpie, nie? Czy tam restauracja? Restauracja to nie jest. No, powiedzmy, że mieli food trucka i teraz są stacjonarnie. Nazywają się El Chapo Burger, więc wymyśliłem, że to niech będzie Chapo Bur-, e, Chapo, Chapo, Chapo Dog. No i wygrałem hot dogi. Dwa. Nie wiem, każdy chyba kosztuje po trzydzieści złotych z tego, co kojarzę w ich ofercie. Podobno są bardzo duże, bardzo smaczne, bo już tam kumpel też kosztował. Więc podjechaliśmy teraz, odebrałem Agnieszkę z pracy, bo to ona mnie namówiła, żeby pojechać, bo jej się nie chce gotować.
Jestem taka głodna.
No i przyjechaliśmy se właśnie je odebrać.
Skręt jelit mam.
Czekamy jeszcze dziesięć minut i będziemy sobie jedli. Tu jest właśnie, yy, to jest tu od nich właśnie ten, ten.
Nie będziemy jedli, będziemy żreć.
Ta restauracja, restauracja, nie wiem jak to nazwać, knajpa, restauracja, taka pub, nie pub, nie był pub, by było piwo.
Knajpa, no. Pub. Taki pub.
No nie wiem, czy tu piwko jest.
A jak trzeba, to się znajdzie jakieś zawsze.
No, więc ogólnie będziemy to jeść.
Żreć.
Jeść będziemy.
Ja będę żreć.
Ja będę konsumował oczywiście. Zobaczymy, jak będą smakować. Ogólnie one są ostre, a myśmy nie chcieli właśnie tego ostrego sosu, bo nie lubimy. A tu Agnieszka ma delikatne podniebienie i powiedziała, że no i powiedziała, że nie będzie jadła ostre.
Bardzo. Błękitna krew to dlatego. Ja lubię czuć to, co jem.
No a ostre to tak w sumie zmienia smak i tak.
No, zmienia mi smak bardzo. Języczek bardzo delikatny mam.
I krótki.
Malutki.
Pokaż ten cały język twój. No.
Nie widać.
To, ca, cały język i w ogóle.
Taki mały.
Więc tak jak mówię, czekamy. Kupiliśmy sobie już kolę i będziemy ś-, nie była tania, kurde, siedem piątka, masakra jakaś, takie to drogie.
A nie była tania. Ale jak szaleć, to szaleć.
No i taki właśnie filmik szybciutki nagrywamy, żebyście sobie mogli zobaczyć, ale ogólnie burgery to polecamy, bo tu burgery to jest
Najlepsze, jakie, jakiego chyba w życiu jadłam, to tu.
no prze, przepycha.
Naprawdę. I najlepiej przyjechać głodnym, nie jeść obiadu, bo ten burger jest tak wielki.
I to bardzo
No, no jest mega, mega zajebisty.
soczysty, pyszny, no kurde. A, je, a jedliśmy tak, a jedliśmy już mnóstwo hamburgerów, no może mnóstwo przesadzić, no dużo, no ogólnie dużo.
I frytki mają pyszne. Dużo.
I z food trucków, nie z food trucków.
Tak.
Były dobre zawsze, ale to, co tu podawają, to jest Pycha, pycha.
Ale ten przebił wszystkie. Tak. Pycha, pycha. Polecamy.
A ogólnie co do hot dogów sprawdzimy, bo mają bardzo dużą konkurencję z Siemianowic w Żrepan Dog.
Żre pan dog.
No mówię Żrepan Dog.
Żre, żre, żre.
Żrepan Dog.
Żre pan dog, tak.
I zapiekanki teraz jeszcze wprowadzili to... Nie? Zapiekanki jedliśmy ostatnio?
Tak, tak. Też bardzo dobre.
No, no przepycha.
Ale hot dog zajebisty.
Hot dogi też pyszne.
Też najlepsze jak jedliśmy, ale takie wielkie, takie.
No, ale te też są podobno bardzo duże, więc zobaczymy. Myślę, że będą porównywalne.
No tam mamy bliżej, ale...
No ale jak wygraliśmy, <laughs> nie?
Ale hamburgerów tam nie mają?
Też hamburgerów nie mają.
Czy nie mają?
Nie.
Chyba nie.
Ale tu mają i tu są przepyszne. Hamburgery są przepyszne, jak są hot dogi też takie, to będzie masakra.
Jezus, bo już mnie tak skręca.
Więc zobaczymy. Dobra, czekamy. Jeszcze siedem minut.
No, żremy się.
Ja.
Jak świnki.
Ja. Dobra. Dobra, są my już w domu. Mamy to. Frytki już żeśmy po drodze zjedli, bo byliśmy głodni bardzo. I w ogóle, ale zaskoczyło mnie pudełko. Jeszcze nie wiem, co jest w środku, bo ja tego nie otwierałem. Talerzyki byś musiała przynieść. Dobra, i zobaczymy. I tu mamy w takim pudełku. Zobaczymy, co tu w środku. Cyk. I hot dogi nie kosztują trzydzieści dwa, no dwadzieścia siedem, przepraszam. O, to są takie rukoli bardzo dużo. <laughs> Ja nie lubię niestety. Ale co tam?
Tak mokry.
Zobaczymy, jak to smakuje. Za chwilę rukole będę ściągał, ale resztę będziemy jedli. Autorskie kiełbaski, bekon, yy, ser cheddar. Yy, co tam jeszcze było? Już nie pamiętam, jak czytałem, ale zobaczymy, jak to będzie sobie smakowało, bo ta już pani tu zeżarła frytasy. Wszystkie.
Pyszne bez. Ale już mam taka głodna.
Tak, wiem. Dobra, jemy, nie?
I będę pić. Tak, to bez rukoli. Nie mam.
I tu mamy właśnie tego hot doga. Duży, autorska kiełbaska.
Bez rukoli.
Jaka to była? Wieprzowa?
No ja tam wiem.
Nie pamiętam.
Z jakiejś świnki na pewno.
Ale będziemy jedli właśnie to.
Proszę mnie nie nakręcać, będę jeść teraz jak świnka.
Czyli jak zawsze.
Si.
Tu się nic nie zmienia.
Olo kopą.
Możesz jeść. No. Jak smakuje? Znaczy nie wiesz jeszcze.
Mmm, jaka dobra kiełbasa.
Mhm.
Tak. Dobra, idę po ręczniczek chyba.
To by trzeba było w aucie od razu jeść, jak jest cieplutkie.
<clears throat> Idę po ręczniczek.
Dobrze.
Papierowy.
Idź.
Pikantna.
No. Duże to takie. No dobre, dobre. Kurde, już teraz trochę tu ciemno się zrobiło. Niestety. Ciemno jakoś, nie? Nie ma tego słońca, kurde, i
Proszę. Dla świnki jednej.
ciemno się zrobiło.
Świnka numer jeden.
Tak.
Dobra już.
Co?
Teraz. No nie, no na spokojnie muszę zjeść, nie nerwowo.
Przecież siebie kręcę. Nie panikuj.
Mm.
Kiełbaska dobra.
To jest kapusta.
No coś tu jest takiego.
Czerwona. No ciu.
Boczek. Mm. Boczek pycha. Na serem. Jak? <laughs> Nikt tego nie słyszał. Dobre?
Bardzo dobra kiełbasa.
Delikatnie pikantna, nie?
Mm, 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 mm.
Pewnie jakby się wzięło ten sos
Oj, to...
pikantny, to by był bardzo pikantny, nie?
Mhm.
Ale wielkie to.
To...
Hmm. No co smakuje?
Mhm. Ale wyzwanie.
Tak. Na porównanie do Chapo Doga? Nie do Chapo, do Żerpan Dog. Całkiem inne hot dogi, nie?
Inne. Znaczy, to jest kiełbasa.
Z kiełbasa.
A tam było mięsko wołowe, kurczaczek.
Oni tam mają inne. Szarpane ten.
Był w stylu inny styl.
Inaczej przyrządzane.
Jeden był curry. Yy, też, nie, z krupniokiem był.
No.
Bardzo dobry.
Czyli inaczej z kaszanką.
Mhm.
I w ogóle całkiem inne hot dogi.
Mhm.
Całkiem.
Mhm. Mm.
Bardzo dobre hot dogi.
Ale z kiełbasą też tam są. Tylko myśmy nie jedli.
No. No nie.
Z taką jakąś taką coś, coś w tym stylu.
No. No.
No nie.
Co?
Daj mi zjeść w spokoju.
Jest w spokoju. Ja cię no nakręcam.
Nie.
No dobra. Dobra, jemy to. Jest naprawdę dobre. Świeże składniki. Ogóreczek dobry.
Mhm.
Co by tu jeszcze powiedzieć? No kurde.
Pycha.
Tak to mniej więcej se tam wygląda.
I wyglądam jak świnka.
Są dobre.
Aha.
Ciężko mi jest porównać do tego Żrepan Doga, bo to jest całkiem coś innego, ale też bardzo dobre.
Też dobra.
Choć chyba najlepiej wam wychodzą hamburgery.
No. Tak.
Hamburger, hamburger. To jest bardzo dobre, to żeby nie było. I cieszę się, że to ja wygrałem. Znaczy w sumie moja nazwa, którą wymyśliłem. Myślę, że ten Chapo Dog.
Czuję się.
Tak jakoś właśnie mi przyszło do głowy, żeby to tak nazwać. Tym bardziej, że y, ta burgerownia nazywa się El Chapo Burger, więc bardzo polecam burgery. Hot doga też z czystym sumieniem.
Mhm.
Bardzo dobre. Jedzonko syte i pikantne nawet, choć nie chcieliśmy pikantnego, mi wydaje się, że ta kiełbaska daje tego, tej pikanterii tutaj.
Cebulka. To jest taka cebulka dobra.
Tak?
Mhm. To jest cebula.
No.
No.
Może, no.
Jest cebula?
Tak. Sałatka na dole jest taka z czerwonej kapusty. Chyba, nie?
Jest cebula, bo to jest to słodkie, co czujesz, to jest cebula.
Ale, ale pycha. Dobre. Kurde, zależy jak na to patrzeć właśnie, na tego hot doga, kurde.
No.
Każdy osobna smak, ten, yy, każda, każdy składnik daje czegoś fajnego.
Mhm. Doznania.
Tak, doznania. Fajnie to czuć na podniebieniu. Ta ostrość z tą słodkością tej kapusty właśnie, czy tego.
Mhm.
Fajnie się to przebija.
Cebulka.
Cebulka, no.
Cebula to jest, kochanie.
Fajnie. Kurde, nie wiem, no dobre, no, dobre.
To słodkie, co czujesz, to jest cebula. Mhm.
Aż tak?
Mhm. Tak. Cebula daje słodkość.
To przepyszna jest.
Mhm.
Dawno takie dobre cebuli nie jadłem.
Mhm.
Po prostu jest dobre.
Tak.
O. Polecamy z czystym sumieniem. Kupujcie, zamawiajcie.
Bierzcie się.
dwadzieścia siedem złotych kosztuje jeden, na pewno się jednym najecie.
No.
A jak sobie frytki jeszcze do tego zamówicie, to już będziecie w pełni full. Polecamy El Chapo Burger, Czeladź. Nie pamiętam teraz ulicy dokładnie jak się nazywa. Nie wiem, czy to na Portowej? Nie, Portowa nie. Dam tu gdzieś nazwę ulicy. Zapraszamy. Na pewno hamburg hamburgery też bardzo polecamy.
Ja już jestem pełna.
No pyszne, pyszne.
Tak.
Polecamy z czystym sumieniem. Więc jak wam się to podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie.
I jedzcie!
Polecamy. Tak, polecamy El Chapo Burger, Czeladź. Yo, bawcie się.